Kiedy masz przerwę, zawsze chcesz zaserwować sobie coś smacznego. Na szczęście jest Twix. Ups, on chyba coś upuścił. Wygląda jak blaster. Nieładnie jest brać cudze rzeczy, ale pokusa jest zbyt wielka.
What?
Ciekawe, co dziewczyny zamierzają z nim zrobić. A, chcą sprawdzić, jak to działa. Ojej! Blaster powiększył Twixa. Wygląda na to, że Emma też takie chce. Sprawdźmy. Ojej, Blaster ma dwa tryby. I Mia zamierza zmniejszyć Twixa koleżanki. Teraz jest malutki. Dziewczyny zaraz się pokłócą. No dajcie spokój. Oddaj mi to! Na szczęście Alex jest na miejscu i ma sposób, by je pogodzić i nauczyć, że nie bierze się cudzych rzeczy. Oto challenge duże, średnie i małe porcje jedzenia. Jesteście na kanale BaRaDa. Zaczynamy! Zobaczcie, jakie maleństwo dostała Emma. Alex ma średni rozmiar. A Mia dostała gigantyczną pizzę. No co za radość! Ale zacznijmy od Emmy. Pachnie naprawdę dobrze. Ciekawe, jak smakuje. Pizza nawet mała, zawsze jest pyszna. Szkoda, że się tak szybko skończyła. Alex, łatwo nabijać się z koleżanki. Twój kawałek jest dwa razy taki jak jej. No dalej. Powiedz nam, jak smakuje. Rewelka! No to jest apetyt. Emma chyba ma zakusy na pizzę Alexa. Ale nie tak łatwo go oszukać. Co on kombinuje? Zamierza zjeść całą pizzę naraz? Niczym tort. To chyba nie w stylu Emmy. Teraz kolej na Mię.
Okay.
Niezły kawałek, tylko spójrzcie, jaki soczysty. Jest w nim tyle ciągnącego się sera. Mia postanowiła zjeść cały kawałek naraz. No cóż, możemy ją zrozumieć. Trudno oprzeć się tak pysznemu jedzeniu. Ale co to, kolejny kawałek? I jeszcze jeden? To właśnie się dzieje, gdy zjadasz gigantyczną pizzę tak szybko. Nie mogę! Co za brzuch!
Could you please?
Mia prosi o pomoc. Wygląda na to, że to zadanie dla naszej sportsmenki Emmy. Do dzieła! Ślicznej Mii może pomóc tylko trening. Nie masz siły? Nie szkodzi. Mam tu coś dla ciebie. No dalej.
Idealny motywator do robienia brzuszków. I jeszcze troszkę. Ręce precz. No dalej, dalej. Pomoże też zrobić kilka przysiadów. No, już zupełnie co innego. Dzięki treningom nasza Mia wróciła do świetnej formy. Tym razem Mia dostała bardzo małą piankę. Emma dostała średnią. Spójrzcie tylko na tego giganta u Alexa. O mój Boże. Jest zachwycony. Ale zaczynajmy od Mii. Chyba coś wymyśliła. Co to? Nie przeszkadzaj mi. Patrzcie, jaka mała kuchnia. Najwyraźniej Mia zamierza przygotować na tym swoją małą piankę. Ciekawe, co jej z tego wyjdzie.
Amen. What?
Emma i Alex też nie rozumieją, co ona próbuje zrobić. Musimy poczekać i zobaczyć. To chyba troszkę potrwa. A, co za spryciara! To był podstępny, usypiający manewr. Mia postanowiła podsmażyć swoją piankę. Tak będzie o wiele smaczniej. Ojej, przysnęliśmy. Co ci wyszło? Wow, fajnie. Ale dobre. Pyszniutkie. No dobra, teraz kolej na Emmę. Co ona wymyśli? Wygląda na to, że chce umieścić pianki na patyczku.
Nice.
Zaraz będzie gorąco. Zgadzam się z dziewczynami. Co może być lepsze od pianki? Tylko podsmażona pianka. Nie bójcie się, Emma już skończyła. Czas próbować. Ale fajnie się ciągnie. To jest po prostu niesamowicie pyszne.
Come on.
Teraz kolej na Alexa. Ciekawe, co on zrobi. O rety, czy to miotacz ognia? Szybko kryć się! Ale moc!
Amen.
Czas skosztować owoców tej pracy. Dziewczyny, patrzcie, ale fajnie wyszło, co? No to ja rozumiem. Częstujcie się. Nie, dzięki. Wow, sushi. Ups, bywają i takie małe. A moja porcja jest idealna. Ojej! O mój Boże, tylko spójrzcie na gigantyczną rolkę Alexa. Alex postanowił pośmiać się z koleżanki, ale ona wie, jak się bronić. Zacznijmy od Emmy. Nie mam co do tego wątpliwości. Sushi może jest i małe, ale na pewno pyszne.
Mmm, palce lizać. Co ona wymyśliła? A, robi z tego szaszłyk. Będzie jej smacznie i wygodnie. To było rewelacyjne. Teraz moja kolej. Widać, że Mia kocha sushi. Jak apetycznie i schludnie je zjada. O tak. Rewelacja. Emma bardzo by chciała się poczęstować, tylko spójrzcie na te maślane oczka.
Okay.
Mia chyba się zlituje. Am? Ej, to takie podłe. Mia zdecydowała się jednak dokończyć wszystko sama. To są najpyszniejsze rolki w moim życiu. Chodź tu, moja kochana. To było pyszniutkie. Alex, twoja kolej. Och, wie jak spektakularnie zaczynać. Dziewczyny jednak nie są zadowolone. Trzeba będzie się pozbyć pałeczek. Ale Alex ma plan B. Ojej, czy to pająk? Masakra. Gdzie to jest? Magnes? Po co on to nosi? O, blaster! Chce go użyć do podniesienia sushi? O kurczę, chyba zapomniał go naładować. Ojej, biedna Mia, teraz jest cała w sosie. To był przypadek. Wow, burgery! Emma w końcu dostała największego.
Oh no!
Alex ma najmniejszego, a Mia średniego. No cóż, zacznijmy od najmniejszej porcji. Alex chyba coś wymyślił. Co to, proca? Co on kombinuje?
What?
A, to bardzo nietypowy sposób na zjedzenie takiego burgera, ale całkiem widowiskowy. Teraz kolej na Mię. Wygląda na to, że ona też nie zamierza od tak po prostu zjeść swojego burgera. Sprawdźmy, co wymyśli. A, je swojego burgera warstwami i przedłuża sobie przyjemność. Ojej, troszkę przesadziłam. Emma, teraz ty. No w końcu. Zobaczcie, jaki gigantyczny, ciężki burger. Alex i Mia śmieją się, że Emma go nawet nie podniesie. Ale ona wie, co robić. Potrzebuje tylko troszkę talku. Nie na darmo tyle ćwiczyła. Wydaje mi się, czy troszkę przesadziła. Ale trzeba przyznać, że robi wrażenie. Uwaga, uwaga! I... udało się! Ojej, przyjaciele chcą jednak wyciąć jej żart. O nie! Emma nie wytrzymała i upuściła burgera. Alex, przybij piąteczkę, udało się! Kurczę, zniszczyliście mojego burgera.
I to by było na tyle. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i polubić tego filmiku. Napisz w komentarzu, na co z dzisiejszego wideo sam miałbyś ochotę.